W e, przezroczystych rajstopach na obcasach i w spódnicy ołówkowej nie czułaby się wcale bardziej kompetentnie.
Zupełnie nie, aczkolwiek oczywiście w sytuacji tego wymagającej potrafię się w taką spódnicę wbić i też wcale nie mogę powiedzieć, żebym się czuła w niej źle, jeżeli tylko jest dobrze dobrana do, do mojego charakteru. Żeby stworzyć własny styl indywidualny, no nie można się wzorować na katalogu z jakiejś konkretnej sieci, no bo wtedy wygląda się jak klon.
Jak się robiło shopping w Japonii i w Australii?
W Japonii? W Japonii przede wszystkim e, e, zachwyca oryginalność i różnorodność i, coś, i, i rzeczy zupełnie, zupełnie niespotykane z tym, co jest u nas, ponieważ tamten design jest jednak totalnie inny niż to, co my mamy. Więc sam fakt, że następuje tak, takie, tak wielkie zderzenie kulturowe z tym, co jest w Europie, jest fascynujący. A, a w Australii? W Australii no to przede wszystkim taki styl surfersko-letni, który jest zawsze optymistyczny, na pewno dużo fajnej biżuterii. Warto jest na, w, w czasie podróży obserwować, jak tam się ludzie ubierają i jednak korzystać przede wszystkim z jakichś miejscowych, e, lokalnych twórców, projektantów, m, ludzi, którzy sprzedają chociażby w jakichś pchlich targach, czy jakichś takich targach mody, które się odbywają na zewnątrz, żeby no, po prostu przywieźć coś oryginalnego. Dzisiaj mam na sobie chustkę z Chorwacji, <laughs> bransoletki po części z Australii, po części bursztyny z nadmorza od nas. Co jeszcze mam? Wisiorek mam z sieciówki, bozie mam od Bozi, <laughs> a resztę też mam zupełnie, a to ze strony internetowej i a reszta sieciówki. Buty Aldo, leginsy H M. Niestety mam słabość do, do toreb. Nie lubię przede wszystkim sztucznej skóry, więc jeżeli mogę sobie pozwolić na to, to kupuję z naturalnej skóry. Więc torba jest akurat z butiku Frank A na Koszykowej.